Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Przygotowania do święta Wszystkich Świętych e, idą pełną parą. E, na cmentarzu ludzie czyszczą groby, e, sprzątają, mm, ale w całej Polsce obostrzeń ze względu na pandemię jest coraz więcej. Dzisiaj zapytamy mieszkańców, czy cmentarze powinny zostać otwarte, czy jednak rząd powinien podjąć decyzję o zamknięciu wszystkich cmentarzy w Polsce. Zapraszam na sondę. Już wkrótce święto zmarłych. Czy uważają panie, że cmentarze powinny zostać zamknięte ze względu na sytuację pandemii?
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Wydaje, że chyba nie.
Nie, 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 nie.
Zawsze najbliżsi chyba chodzą.
Niech będą otwarte, bo to jest najważniejsze święto, piękne.
Okej.
Ja uważam, że powinny być otwarte, bo wszyscy mają maski.
Mhm.
I każdy jest daleko od cmentarza. Nie jest tak, żeby blisko jeden drugiego są. Mnie się tak wydaje.
Mhm. Mhm.
A dlaczego mają to? No ja tak uważam.
Okej.
No ale ludzie przyjeżdżają z daleka, no i nie mogą iść na cmentarz.
Mhm.
No i taka robota. No ale powiedz pan, nie, przecież co kawałek jest grób, nie, przecież nie jest blisko jeden drugiego. Mnie się tak wydaje. Według mnie.
Będzie pani korzystała z komunikacji miejskiej, żeby dojechać do, do cmentarza?
Nie, nie, bo ja mam to, ja mam w domu mam taksówkę, synem, syn mnie zawiezie, bo ja niedaleko tu mieszkam.
Mhm. Okej.
Ale komunikacja jest ciężko się dostać też tutaj we Wszystkich Świętych, bo nie jeżdżą autobusy, i, a tutaj jest, jeżdżą, ale strasznie jest ciężko się dostać autobusy.
Mhm. Dzisiaj pytamy, czy we Wszystkich Świętych cmentarze powinny być otwarte?
Jak najbardziej.
Mhm. Nie boi się pan koronawirusa?
Proszę pana, więcej się pana boję niż koronawirusa.
Wie pan co, no <laughs> nie wiem, ja we Wszystkich Świętych się nie wybieram, tylko wcześniej.
Mhm. Ale to ze względu bardziej na y, pandemię, czy ze względu na korki?
Y, nie. Na to, co jest, na tą chorobę.
Mhm. Mhm.
Na pandemię, no i przede wszystkim tu jest zawsze zajęta. Jak już pojadę, to bardzo wcześnie, żeby nie było nikogo.
Mhm.
O piątej rano.
Okej, dobrze. Czy uważa pani, że cmentarze w tym dniu powinny być otwarte, E, ze względu na pandemię, czy zamknięte?
To już każdy oceni według swojego postępowania, ale nie powinno być dużo ludzi.
Cmentarze powinny być otwarte, tylko że niech się ludzie zachowują normalnie jak ludzie, a nie, bo to, to, to naprawdę trzeba stosować jakieś y, środki bezpieczeństwa. To się tak nie da, żeby, żeby sobie lekceważyć takie rzeczy.
Mhm.
Są ludzie starsi, którzy są też potrzebni. To nie ma tak, że, że nie są potrzebni. Potrzebni są. Młodzi wszystkiego nie załatwią, to, to jest normalne. A wiadomo, czy to młody przeżyje? Tą niby grypę? Nie wiadomo.
Młodzi też umierają na COVID.
Oczywiście, były przykłady jak nauczycieli czy, czy, czy sportowców. No niestety, no, no musimy się ze wszystkim liczyć. No.
Mhm.
Cmentarze powinny być otwarte, ale mówię, miejscowi powinni sobie to załatwiać dzień przed wszystkimi świętymi, dużo wcześniej, trzy, cztery dni nawet, tak jak ja dzisiaj byłem, a, a nie pchać się, jak ludzie przyjezdni przyjadą i chcą groby se odwiedzić po, po iluś tam latach.
Mhm.
Udostępnić im parkingi i, i możliwość, żeby się poruszali po cmentarzach. No.
Mhm.
Tyle.
No ja myślę, że otwarte. W ramach bezpieczeństwa naszego warto nosić maseczkę.
Mhm. Mhm. Okej, dzięki.
Dzięki.
Jak zobaczyliście, większość osób uważa, że cmentarze powinny zostać em, otwarte, ale e, apelują em, w zasadzie do, do wszystkich mieszkańców tutaj, żeby e, odwiedzali cmentarze jednak kilka dni nawet wcześniej przed Wszystkimi Świętymi, żeby nas nie było tak wielu pierwszego listopada na cmentarzu.